Masz wrażenie, że Twoje dziecko jest ciągle nerwowe, nadwrażliwe, pobudzone? Może to być przez, przez stymulowanie. Tak, zbyt wiele bodźców przeciąża jego układ nerwowy. Telewizory, tablety, telefony. Dzieci dostają dziś więcej bodźców w jeden dzień niż my przez całe dzieciństwo. Efekt problemy z koncentracją, agresja, brak chęci do działania. Jak temu zaradzić? ogranicz czas przy ekranie do maksymalnie godziny dziennie zadbaj o to żeby dziecko miało czas na nudę na kreatywność nie każda minuta musi być wypełniona aktywnością dbaj też o regularny sen zdrową dietę suplementuj magnez i pokaż spokój twoje emocje są kluczowe jeśli ty nie tracisz kontroli twoje dziecko też będzie spokojne Pamiętaj, mniej bodźców to mniej stresu, a bardziej szczęśliwe dziecko. Obserwuj po więcej porad.